Nie, proszę mniej dyplomatycznie, naprawdę. Boi się pan...
No, czyli tak, chciałbym. Wczoraj w Polsacie powiedziałem to zupełnie wprost, przedwczoraj w RMF-ie.
Chciałby pan mieć Grzegorza Brauna w swojej partii nadal i...
Tak, tak.
Tak?
Tak, uważam, że jak spiłujemy wszystkie kanty, to dla wyborców staniemy się albo klonem PiSu, albo klonem Polski 2050 i będziemy nikomu do niczego niepotrzebni. My jesteśmy potrzebni jako siła niepoprawna politycznie, która przełamuje tabu, która burzy dobre samopoczucie i dziennikarzy, i polityków, która jest takim trochę drzazgą w tyłku tego całego systemu.
O, jakie słowa kolokwialne padają, panie pośle.
No szukam jakichś prostych, prostych metafor, bo mnie pani o dyplomację oskarży.
Proste metafory, żeby się klikało później na pana Instagramie, TikToku i innych rzeczach, prawda? Bo
To już państwa specjaliści od robienia wycinków i wyciągania z kontekstu się tym zajmą.
nie no, pan przecież ma cały sztab ludzi, którzy się tym zajmują.
Konfederacja, ja osobiście nie.
Grzegorz Braun to Kant, rozumiem, tak?
Wszyscy z nas są trochę kanciaści. Proszę wierzyć, że i mi zarzucane są wypowiedzi, które dla wielu osób są kontrowersyjne, czy zachowania. Nie ze wszystkich, żeby było jasne, też jestem zadowolony. Czasem bym coś powiedział inaczej. Natomiast jeżeli ktoś jest zbyt śliski, to po prostu jest nieistotny w polityce. My jesteśmy ludźmi z poglądami, a nie ludźmi, którzy są z nosem w sondażach i tylko patrzą, co jest dobrze widziane i jak się wpisać w obowiązujące trendy.
No ale z nosem w sondażach też jesteście, jak wam spada, spada, spada i spada, to ile teraz jest dla Konfederacji?
Pani redaktor, gdybyśmy my się sondażami przejmowali bardzo mocno, między 5 a 10.
5%, panie pośle?
To już jest taka, no taki jest rozrzut odczytów sondażowych i to jest tak od dawna.
Bardzo śmieszne, panie, no nie no. Aha.
No, gdybyśmy się sondażami przejmowali mocno, to ja już bym tu siwy do pani do studia przychodził.
Ale naturalne pan ma włosy, tak patrzę. Tak, naturalne, niefarbowane.
Nie farbowane, nie.
No dobrze, wracając jeszcze do tego dnia, kiedy Grzegorz Braun użył gaśnicy i tak naprawdę sprofanował symbol religijny, religii judaizmu. To pan wtedy prowadził obrady, prawda?
Tak, natomiast przypomnijmy, że to się nie stało na sali.
I Szymon Hołownia, ja pamiętam o tym, Szymon Hołownia wtedy trochę potraktował pana jak uczniaka. Po prostu odstawił i powiedział, ja przejmuję obrady.
O. Raczej powiedziałbym, że jak dowódca na statku pierwszego oficera. To jest chyba lepsze porównanie.
Pierwszym oficerem w Sejmie pan jest, panie marszałku?
No, w Sejmie zawsze pierwszym oficerem jest ten, kto w danym czasie prowadzi obrady, tak bym to ujął. I to nie jest pierwsza, jedyna taka sytuacja. Chciałbym zauważyć, że to wszystko zostało rozwiązane bardzo po dżentelmeńsku, bo mieliśmy w przeszłości takie sytuacje, że wicemarszałek, nie zgadzając się z marszałkiem, na przykład nie chciał mu ustąpić miejsca. Więc tutaj naprawdę, moim zdaniem, cała ta sytuacja przy dużym napięciu, jakie było, była moim zdaniem wzorem współpracy. Zwracam uwagę, że tuż po obradach, po przerwie obrady były wznawiane i na prośbę marszałka ja tego samego dnia dalej prowadziłem obrady, więc zarzuty lewicy są w ogóle nieprawdziwe, że ja tam coś zrobiłem nie tak. Oni nie byli w stanie ani wskazać przepisu regulaminu, który bym złamał. Jedyne, czego żądali, to cenzury prewencyjnej, ale marszałek i wicemarszałek nie jest od tego, żeby przewidywać, co poseł powie na mównicy, zanim wejdzie i mu zabierać głos. Marszałek jest od tego, żeby wpuszczać posłów o sprzecznych poglądach na mównicę i pilnować czasu wystąpień i pilnować kultury debaty.
Cały czas się pan uczy, prawda?
Cały czas się uczę.
Mhm, jak prezydent Duda.
Mam nadzieję, że ja i prezydent Duda nie jesteśmy jedynymi dwoma osobami w tym kraju, które się cały czas uczą.
Panie marszałku, jak to wygląda z tej perspektywy wysokości, na której pan zasiada? Bo trochę ta sława marszałkowania, sława Szymona Hołowni spływa na pana. Ja pana obserwuję, jak pan te obrady prowadzi, też ze swadą, też dowcipnie zdarza się, też lekko się uśmiechając.
No, oszczędniej.
No oszczędnie, ale jednak.
Nie komentuję wypowiedzi.
Mhm. Jak pan ocenia to, co się dzieje w Sejmie? Te krzyki, te skandowania, te plakaty z męczennikami, tak proszę państwa, pokazuje ogromny cudzysłów, męczennikami kamińskimi, Wąsikiem, więźniami politycznymi, tak pokazuje tu ogromny cudzysłów. Jak to wygląda z pana tej marszałkowskiej perspektywy, nie tylko politycznej?
Powiedziałbym, że jest, od wyborów jest niezwykle dynamicznie, dlatego że mało jest rutyny sejmowej, ciągle dzieje się coś nowego. Na przykład w tym tygodniu była ogromna nerwowość, wszyscy się zastanawiali, czy PiS nie będzie jakoś paraliżował w ogóle obrad Sejmu związane w związku z tym sporem o status ich dwóch posłów, którzy znaleźli się w więzieniu. No,
Przestali być posłami. Pana perspektywy też?
zdaniem PiSu nie przestali.
A zdaniem Konfederacji?
Nie mamy w tej sprawie wspólnego stanowiska. Ja osobiście mam wątpliwości, bo uważam, że trudno, nie widzę podstaw do ignorowania orzeczeń Sądu Najwyższego uchylających postanowienie marszałka Sejmu. Uważam, że ich status jest po prostu w tej chwili wątpliwy. No, trudno powiedzieć.
A Mentzen jakie ma zdanie w tej kwestii?
Chyba o tym nie rozmawialiśmy.
To z kim pan rozmawiał, skoro pan mówi, że nie ma zgody?
No, w Prezydium Sejmu rozmawialiśmy o tym przede wszystkim.
Nie, myślałam, że w Konfederacji jest rozłam, jeśli o to chodzi.
To nie jest sprawa dla nas pierwszoplanowa, pani redaktor. To nie jest bynajmniej sprawa dla nas pierwszoplanowa. Pierwszoplanowe to są sprawy legislacyjne, a nie statusu posłów innych klubów. Dla mnie to jest ważne jako dla wicemarszałka i członka Prezydium Sejmu.
No ale będą problemy legislacyjne, jeśli będzie problemy z...
Mogą się pojawić, jeżeli ktoś skieruje ustawy do TK, żeby zostały zbadane, czy zostały uchwalone zgodnie z konstytucją, to mogą być problemy.
A no właśnie, z Wąsikiem i z Kamińskim.
Przypomnę, że w poprzedniej kadencji Sejmu mieliśmy projekty ustaw uchwalone przez Sejm, które były przez TK uchylone jako nieuchwalone zgodnie z konstytucją. Między innymi to był projekt ustaw o zwalczaniu przestępstw pedofilskich i te przepisy w ogóle przepadły. Byłem jednym z niewielu posłów, który domagał się, żeby powtórnie te przepisy przegłosować.
Tak.
Wróćmy do tego, jak widzę Sejm. Nie jest to dla mnie nowa perspektywa patrzenia z góry, bo obok marszałka siedzą posłowie sekretarze i kiedy kilkanaście lat temu byłem najmłodszym posłem, to byłem jednym z tych sekretarzy, bo to zwykle przypada młodym posłom ta funkcja i już wtedy patrzyłem, tylko
Wtedy pan się uczył, tak? I już buławę pan trzymał.
z tego blatu po lewej od marszałka.
Buława marszałkowska była w torebeczce i w plecaczku. Jeszcze nie?
Nie, nawet nie myślałem, że usiądę bardziej z prawej strony w tamtym czasie, natomiast no ogólnie sala sejmowa ma swoją, powiedziałbym, magię, szczególnie w trakcie głosowań.
Wtedy nie.
Można się oburzać tym, jak wtedy buzują tam emocje, ale jest w tym coś też szczególnego, bo normalnie na sali sejmowej dominuje rutyna, dominuje nuda, przemówienia są często czytane z kartki, mało posłów siedzi na sali, natomiast jak jest sesja głosowań i wtedy
No, ale teraz są coraz lepsi, naprawdę to są występy, to są performance, to są stand-upy te przemówienia poselskie, panie pośle.
powiedziałbym, że jeżeli się popatrzy na parlamenty innych państw, to polscy posłowie ciągle mają się czego uczyć. To znaczy ciągle poziom retoryczny, poziom wystąpień, znajomość przepisów, Zdolność do improwizacji jest rzadką cechą wśród polskich posłów, a nudziarstwo i rutyna niestety są często ciągle bardzo obecne.
I mówi pan do im, przygotujcie się bardziej?
Mówię to jako człowiek, który już kilkanaście lat temu oglądał na przykład obrady Izby Gmin, kiedy zaczynała się debata nad Brexitem i byłem pod dużym wrażeniem i kultury słowa, i refleksu, i wzajemnych uszczypliwości z kulturą wymienianych.
To jest pan przygotowany do ewentualnej debaty na temat polexitu kiedyś, tak?
Nie tylko do tej, pani redaktor.
Nie, aha, bo marzy pan o polexicie, panie marszałku, prawda?
Tego nie powiem.
To nie powie pan, że pan marzy, czy...
Tego nie powiem, że marzę. <laughs> Znaczy, mówiąc serio, to jesteśmy tak głęboko w strukturach unijnych i pod względem gospodarczym i politycznym, że to w ogóle nie jest temat.
Mhm. No ale myśli pan, może nie.
Natomiast musimy myśleć, jak się bronić przed utratą wpływu na bieg naszych spraw, co nam grozi przy dominującej w strukturach unijnych rozszerzającej interpretacji wszystkiego, co się rusza.
Pan marszałek Hołownia poparł pana, był za pana pozostawieniem na funkcji wicemarszałka. Powiedział publicznie do mediów, że taka osoba jak pan z opozycji do władzy jest po prostu władzy potrzebna po to, żeby właśnie, tu możemy sobie dopowiadać, patrzeć na ręce, kontrolować, żeby być jakimś odbiciem od tego, co robi władza. Po co im pan, panie marszałku?
Znaczy, ja <laughs> nie popadajmy w ten przesadny instrumentalizm. Opozycja po prostu ma prawo mieć kogoś w prezydium. Uważam, że każdy klub.
No ale trochę potraktowano pana instrumentalnie tym, co powiedział pan marszałek Hołownia.
Ja tam słyszałem parę miłych słów, między innymi, że w dyskusjach na prezydium wnoszę argumenty, inną perspektywę.
Czyli wszystko zależy od tego, jak się słucha. No dobra.
Marszałek Hołownia udzielił bardzo wiele komentarzy pomiędzy grudniem a styczniem i tym głosowaniem. W nich były różne rzeczy, zarówno pozytywne, jak i negatywne. I oczywiście ma do tego prawo, tak samo jak każdy inny członek prezydium, który uczestniczy w naszych dyskusjach. Bywały prezydia, gdzie mój głos był jedynym głosem odrębnym, gdzie oni w ramach koalicji mieli wszystko poustalane, a ja mówiłem, może się nad tym zastanówmy, czy to na pewno jest tak, czy rzeczywiście tu nie ma wątpliwości. I ja myślę, że to jest coś, co jest doceniane, dlatego że na konwentach seniorów często jest tak, że przyjdzie przedstawiciel klubu PiS, nie po to, żeby argumentować, nie po to, żeby przedstawić odmienną opinię prawną, tylko po to, żeby wykłócać się, a czasem nawet obrażać innych. I to jest bardzo słabe, bardzo słabe. Ja uważam, że klub PiSu sam sobie szkodzi takim stylem uczestnictwa, gdzie nie wysyła dobrze przygotowanych posłów prawników ze zdolnością do dyskusji i argumentacji, tylko posłów trochę słabszych, tak to ujmijmy. Ale to jest ich problem.
Aha, znowu dyplomacja, panie.
To jest ich problem. To jest Nie, wystarczy tyle, co powiedziałem.
Niech się pan pokusi o jakieś sformułowania mniej dyplomatyczne.
Wystarczy tyle, co powiedziałem. Dość powiedzieć, że jak pierwszy raz się zebrało prezydium, pisałem o tym na mediach społecznościowych, jak się prezydium i konwent pierwszy raz zebrał po uwięzieniu posłów Kamińskiego i Wąsika, to przedstawicielka klubu PiS w ich sprawie nic nie miała do powiedzenia i dopiero jak Lewica zakwestionowała przesuwanie Sejmu z powodu praw pracowniczych pracowników klubów, bo już mają ferie poplanowane, to wtedy pani z klubu PiS przyłączyła się do wniosku Lewicy, że rzeczywiście to jest kontrowersyjne, że marszałek Sejm przesuwa. No ale czy to jest powód, że ferie ludzie mają poplanowane? No to jak trzeba Sejm zebrać w innym terminie, to sobie można przesunąć. No jakby to jest najważniejsza instytucja obecnie w państwie, od której jednak bardzo dużo zależy.
Więc krótko mówiąc, uważam, że to, co ja tam wnoszę, ma jakieś znaczenie. Nie przesądzające, bo jak koalicja chce, to wszystko po swojemu przegłosuje.
Czyli nie tylko Bosak instrument, tylko jednak, panie pośle.
Natomiast jeżeli demokracja polega na dyskusji, to ja jestem do tej dyskusji chętny.
Mhm, ale traktują pana jako osobę do dyskusji, czy jednak jako instrument, panie pośle?
Odczuwam to, że tak. Odczuwam, że tak.
Że dyskusja.
Że tak.
Mhm.
Natomiast oczywiście, no, jak pani o te instrumentalne aspekty polityki pyta, to pewnie gdzieś w obozie rządzącym jest taka kalkulacja, że lepiej mieć prezydium z jedną osobą z opozycji niż z nikim z opozycji.
Ale z Hołownią się lubicie, prawda?
Ja bym powiedział, że chyba mamy do siebie wzajemny szacunek. A czy jest sympatia? No, ja nie jestem wrogo nastawiony do marszałka Szymona Hołowni, a marszałek Hołownia nie jest nastawiony wrogo do mnie, ale jesteśmy liderami konkurencyjnych partii politycznych. Więc to jest w ogóle pytanie o to, czy liderzy konkurujących ze sobą partii politycznych mogą się lubić. To jest trudne pytanie i ja myślę, że poznamy odpowiedź na to pytanie przez najbliższe kilka lat.
Może w mediach nie, a w kuluarach sejmowych tak i...
Znaczy, to jest dopiero drugi miesiąc leci.
Mhm.
Za 4 lata sobie powiemy, jak to się układa.
Wie pan, no drugi miesiąc leci, tylko to jest tak intensywny drugi miesiąc, że mamy wszyscy poczucie, jakby to było kilka miesięcy, bo rzeczywiście tyle się dzieje w polskiej polityce, tyle się dzieje w Sejmie, tyle się dzieje na ulicach, tyle się dzieje przed kancelarią prezydenta, przed telewizją publiczną, że rzeczywiście to jest bardzo intensywne.
Mhm. Natomiast ważną rzecz trzeba powiedzieć, bo sympatia i antypatia nie mogą nam przesłaniać niezgody na polityczne rzeczy. Ja nie zgadzam się na rzeczy, które w tej chwili popiera partia Szymona Hołowni.
Czyli nie zgadza się pan na odebranie PiS-owi telewizji publicznej?
O nie, to gorąco popieram, natomiast to się powinno odbyć zgodnie z prawem.
Przecież no właśnie.
Ja nie zgadzam się na łamanie prawa.
No właśnie, pan nie był zapraszany do telewizji publicznej, bo nie był pan ich.
Cała Konfederacja była cenzurowana.
Mhm. Mhm.
Tak, natomiast ja się nie zgadzam na łamanie prawa. Uważam, że najpierw powinien być ważna ustawa, wpis do KRS, a później wejście do redakcji, a nie najpierw siłowe wejście, później szukanie podstawy prawnej, a na końcu wnioski oddalone przez sąd.
No ale to już się stało.
No to jest komedia.
Ale to już się stało i jak to się skończy, pana zdaniem?
Nie wiem, jak to się skończy. Nikt nie wie, jak to się skończy. Nikt nie wie, jak to się... To jest najlepsze. Nikt nie wie, jak to się skończy.
Będziemy czekać, program idzie, prawda, w telewizji publicznej, TVP Info działa, Panorama, Teleexpress 19:30.
Mamy do czynienia z totalną improwizacją wykraczającą poza granice prawa i ta metoda jest rozszerzana. Ona jest rozszerzana w tej chwili na prokuraturę. Zaraz wszyscy się spodziewamy, że zostanie rozszerzona na KRS, być może na Sąd Najwyższy, na Trybunał Konstytucyjny i to nie jest przywracanie praworządności. Powiedzmy sobie to wprost. To jest siłowe przejęcie władzy.
Terror praworządności, jak powiedział prezydent Duda, panie?
To bardzo nieszczęśliwe sformułowanie, które wprowadza więcej zamętu niż cokolwiek wyjaśnia.
A no właśnie.
Ja uważam, że wyjaśnia tą sytuację powiedzenie, jakie są motywy obozu rządzącego koalicji. Ich motyw jest taki: sprawować władzę pełną w państwie, tak jak wcześniej PiS, ale nie mając prezydenta. Więc chcą omijać prezydenta. A jak chcą omijać prezydenta, prezydent ma prawo weta, to muszą omijać ustawy, bo prezydent może ustawy wetować.
Albo dogadać się z prezydentem, panie.
A jak nie mogą uchwalać nowego prawa w formie ustaw, to co im zostaje? Uchwały, opinie prawne, które nie są prawem i wykręcanie kota ogonem, na przykład udawanie, że prokurator krajowy nigdy nim nie był.
No, Adam Bodnar mówi, że wedle jego wiedzy prawo pozwala na to, co zrobił i broni tej tezy, panie marszałku. Uśmiecha się pan ironicznie.
Bo to jest na tej zasadzie, że
Ironiczny uśmiech posła marszałka Bosaka to był, proszę państwa.
jak Złodziej złapany za rękę mówi, to nie moja ręka. No to jest tego typu sytuacja.
Aż tak porównuje pan Bodnara, ministra Bodnara do złodzieja w tej sytuacji?
Próbuję działać wbrew normie ustawowej. Moim zdaniem świadomie.
Mhm.
I co więcej, cały zespół, cały zbiór prawników, niektórzy z tytułami profesorskimi, dopuszczają to i robią z tego w tej chwili jakąś normę. Piszą mądre artykuły o tym, że to jest stan przejściowy, jakieś się pojawiają nowomowa o pułapce konstytucjonalizmu, pułapce formalizmu prawniczego, o tym, że trzeba szukać rozwiązań. Krótko mówiąc, kalkulacja w środowiskach prawników popierających Platformę i Lewicę jest taka, że trzymając się litery konstytucji i obowiązujących obecnie ustaw uchwalonych przez PiS i podpisanych przez prezydenta, nie za wiele można zrobić. Oni w ogóle wykluczają negocjowanie z prezydentem, bo dla nich to jest człowiek z PiSu, więc w ogóle jakby co tu negocjować i po prostu chcą osiągać szybkie efekty. Czują, że mają poparcie z zagranicy.
W poniedziałek Donald Tusk był u prezydenta Dudy. Wczoraj pan prezydent powiedział, nie przewiduje przyspieszonych wyborów, więc trochę uspokoił nastroje.
No i nic się nie zmieniło. No tak, ale tu się wszystko rozbija nie o przyspieszone wybory. Tu się rozbija o to, czy będą w sposób, czy będzie rządzenie poprzez prawo, czy będzie rządzenie przez siłę. Przywracanie praworządności to rządzenie przy pomocy prawa. Uchwalamy ustawy, negocjujemy z prezydentem, albo jeżeli Platforma, Lewica chcą, PSL i Polska 2050 nie chcą z prezydentem negocjować i nie chcą, jakby będą się zderzać z wetem prezydenta, powinni wystawić kandydata, który wybory prezydenckie wygra. I wtedy będą mieć pełną legitymację demokratyczną, żeby zrobić prawie wszystko, tak, w ramach konstytucji.
I wystawiam, pewnie Szymon Hołownia będzie tym kandydatem, panie.
Możliwe, możliwe.
A pan będzie kandydatem na prezydenta, panie marszałku, z ramienia Konfederacji?
Tego jeszcze nie postanowiliśmy.
Chciałby pan?
Nie wykluczam.
Teraz proszę w pierwszej osobie, a nie śmy, oniśmy.
No bo to jakby partie wystawiają kandydatów.
Ja wiem, panie marszałku, ja pytam o pana ambicje.
Jak ktoś sam wystartuje przeciwko partii, no to wtedy jest outsiderem.
Ja pytam o pana ambicje i jakby pan chciał.
Myślę, że jest możliwe, że zrobimy prawybory, tak jak poprzednio i
I co, Braun, Bosak, Korwin-Mikke? Kandydaci?
wówczas myślę, że w tych prawyborach pewnie wystartuję.
Bo jeśli ich zostawi pan, no to
Jeżeli będą prawybory, to pewnie w nich wystartuję.
chciałby pan, panie ministrze? O, poleciałam, proszę państwa.
Nie jestem ministrem. <laughs>
Panie marszałku, chciałby pan?
Tak jak powiedziałem, jeżeli będą prawybory, to w nich wystartuję.
I jakiej Polski potem by sobie pan życzył?
Bardziej praworządnej. Takiej, w której nie musimy Polski, która współpracuje w ramach struktur europejskich.
Z Unią Europejską czy bez Unii? No to dobrze, czyli nie będzie polexitu, nie będzie swojej wiedzy z sekretarzowania pan nie wykorzysta.
Są różne struktury europejskie, nie tylko unijne.
O Jezu, wiedziałam, że jednak jakiś
Kruczek, było małym druczkiem coś.
było jakimś małym kruczkiem.
Nie, tak serio to realistycznie musimy w ramach zastanych warunków dbać o po prostu rozwój naszego społeczeństwa, gospodarki, państwa. I długookresowo sobie możemy rozpatrywać najróżniejsze warianty. Krótkookresowo jesteśmy w Unii i w ramach Unii musimy mieć odpowiedź na kluczowe wyzwania. Reformy traktatowe, naruszanie naszej suwerenności, spór o praworządność, który powinniśmy po prostu wygasić. My proponujemy reset konstytucyjny i zamknięcie tego w ramach porozumienia różnych sił politycznych.
Polityka tak zwana klimatyczna, rozszerzanie Unii Europejskiej. To są duże tematy i w każdym z tych dużych tematach
I to są tematy na wielkie debaty tak naprawdę.
my musimy mieć sprecyzowane stanowisko, a nie, że pojechali ministrowie z nowego rządu i się rozjechali. Przecież to, co pani Zielińska opowiada, że chce 90% redukcji emisji gazów cieplarnianych, to było wedle mojej wiedzy wbrew instrukcji, jaką otrzymała z rządu, wbrew stanowisku rządu.
Tak, to w zeszłym tygodniu, tak. Są komentarze chyba pani Urszuli Zielińskiej na ten temat, ale przejdźmy do innego tematu.
Została źle zrozumiana.
Jeszcze o Wąsika i Kamińskiego zapytam, jak ta sprawa powinna być zakończona z pana perspektywy, z perspektywy Konfederacji.
Nie jestem sam pewien, jak ona powinna być zakończona. Mamy tutaj tak naprawdę bardzo skomplikowaną sytuację, dlatego że mamy kompetencje prezydenta do ułaskawienia, które prezydent wyczytuje, interpretuje wprost z konstytucji, a które w ustawodawstwie nie są sprecyzowane. Uważam, że jest wielkim zaniedbaniem rządu PiS, że przez 8 lat nie uchwalił ustawy, mimo że Trybunał Konstytucyjny to doradzał, już przejęty przez PiS, w sprawie wykonywania prawa łaski przez prezydenta. Gdybyśmy mieli tą ustawę, sprawa byłaby jasna.
To nie byłoby tego zamieszania teraz, tak?
Mam nadzieję. Znaczy oczywiście ktoś mógłby przyjść mądry i powiedzieć, że ta ustawa jest niekonstytucyjna i mu się ona nie podoba. Tak robią z orzeczeniami Sądu Najwyższego czy TK. Więc być może z ustawą by zrobili tak samo, ale przynajmniej wiedzielibyśmy, na czym stoimy. A w tej chwili jest słowo przeciwko słowu. I ja uważam, że w systemie prawnym...
Kiedy Grzegorz Braun zostanie skazany, to będzie pan prosił prezydenta Dudę o ułaskawienie dla Grzegorza Brauna?
<laughs> Przyznam, że to chyba najdziwniejsze pytanie, jakie usłyszałem w tym wywiadzie.
No ale może się zdarzyć.
Myślę, że jeżeli Grzegorz Braun będzie chciał prosić o ułaskawienie, jeśli by został... Znaczy ja przede wszystkim nie sądzę, że zostanie skazany. Uważam, że
11 zarzutów, proszę państwa.
7 chyba.
O, to może przesadziłam. 7.
7, z czego niektóre w ogóle nie nadają się moim zdaniem do uchylania immunitetu, a wniosek prokuratury napisany słabo, ze zmyślonymi cytatami i tak dalej.
7.
Nie wiem, czy to się obroni przed sądem. Mam nadzieję, że nie. Życzę jak najlepiej Grzegorzowi Braunowi. Natomiast jeżeli jakiś sąd go skaże, to oczywiście pozostaje apelacja, a po apelacji wniosek o ułaskawienie, kasację, skargę nadzwyczajną i to jest kwestia strategii procesowej prawników.
A jak trafi do więzienia, to będzie więzieniem politycznym Konfederacji.
Strategii...
To wam się przyda.
Nie sądzę, że...
To wam się przyda taki więzień polityczny.
Nie sądzę. Bardzo naprawdę nie sądzę, że za tak błahe zarzuty, jak mu tam postawiono, można kogoś skazać na karę więzienia, choć może nie będę spekulował, ale nie sądzę. Natomiast wszystkie rzeczy związane z obroną ewentualną, którą to są sprawy w tej chwili w ramach samodzielnej decyzji Grzegorza Brauna i prawników, których weźmie do obrony.
W przyszłym tygodniu najprawdopodobniej Donald Tusk jedzie do Ukrainy, jedzie do Kijowa, spotka się z prezydentem Zełenskim. Jakie sprawy pana zdaniem powinny załatwić, co jest najpilniejsze?
Z naszej perspektywy, no to chyba kwestia porozumienia, jeżeli chodzi o interesy polskiej branży przewozowej.
Z polskiej perspektywy.
I
I to sprawa blokady i sytuacji na granicy.
blokada jest przerwana ze względu na porozumienie przewoźników z rządem, natomiast to nie rozwiązuje fundamentalnego problemu przejmowania naszego rynku transportowego przez ukraińskich przewoźników i ogromnej dysproporcji kosztów.
Tak, ja wiem, ale... Mhm.
To jest pierwsza sprawa. Druga to oczywiście zalew naszego rynku płodami rolnymi.
Bruksela jest tutaj nieugięta, chce przedłużyć rozporządzenie, na mocy którego nasz rynek może być zalewany produktami niespełniającymi unijnych norm z Ukrainy. To jest skrajnie niesprawiedliwe, to jest połamanie zobowiązań Unii Europejskiej wobec Polski, bo Unia Europejska, przejmując od nas politykę rolną i handlową, miała gwarantować stabilność rynku. Tą stabilność rynku dla polskich rolników Unia zniszczyła swoimi głupimi decyzjami. Już w tej chwili wiemy, że nie poprzedzonymi żadną analizą i kalkulacją.
Stop ukrainizacji Polski to wasze hasła, panie.
Natomiast Ukraina sama coś może w tej sprawie też zrobić. Na przykład zadbać o to, żeby ich płody rolne przez Polskę przejeżdżały do innych krajów.
Stop ukrainizacji Polski to jedno z haseł Konfederacji, panie.
To hasło korony partii Grzegorza Brauna, nie całej Konfederacji.
Znowu odcięcie od Grzegorza Brauna. Przecież jest wasz, panie,
Nie, nie, po prostu daję świadectwo faktom.
jest przecież wasz, jest pana kolegą, jest...
Daję świadectwo faktom. Oczywiście, natomiast jako całość tego hasła nigdy nie przyjmowaliśmy, co nie znaczy, że nie wiem, o co chodzi, żeby było jasne. Wiem, o co chodzi, uważam, że jest w tym pewien rdzeń sensu. Inna sprawa, że niektórym to hasło się kojarzy z rusyfikacją albo z jakimiś procesami przymusowymi, które odbywają się w naszym kraju i jakby komunikacyjnie jest tutaj więcej tłumaczenia niż pożytku w mojej ocenie z tego hasła.
I lepiej go nie powtarzać, bo bardzo trudne są teraz relacje polsko-ukraińskie, prawda?
Musimy bronić. One zawsze były trudne, tylko polscy politycy zamykali na to oczy i udawali, że jest okej, a nie było okej.
Pan Krzysztof Bosak, marszałek Sejmu, był moim państwa.
Dziękuję bardzo, panie redaktor, dziękuję państwu.
Dziękuję bardzo. Magdalena Rigamonti, Onet Opinie. Dobrego weekendu państwu życzę, odpoczynku i ci, którzy na feriach, relaksujcie się państwo.
Tak jest.
Do widzenia.